Parabola o równaniu y równa się 2 minus 1 druga x kwadrat przecina oś OX układu współrzędnych w punktach A minus 2, 0 i B 2, 0. Rozpatrujemy wszystkie trapezy równoramienne ABCD, których dłuższą podstawą jest odcinek AB, a końce C i D krótszej podstawy leżą na paraboli. Wyznacz pole trapezu ABCD w zależności od pierwszej współrzędnej wierzchołka C. Oblicz współrzędne wierzchołka C tego z rozpatrywanych trapezów, którego pole jest największe. Jest to zadanie na optymalizację. Abyśmy mogli to zadanie rozwiązać, musimy stworzyć równanie funkcji w oparciu o jedną zmienną, którą trzeba następnie poprzez optymalizację rozwiązać tak, aby na końcu udowodnić, że dla danej wartości x funkcja osiąga wartość albo maksymalną, albo minimalną. W naszym zadaniu mamy informację odnośnie tego, by pole było największe, a zatem musimy dowieść, że istnieje tutaj maksimum, no i następnie na tego maksimum policzyć pozostałe informacje. Zacznijmy od początku. Wprowadźmy sobie, niech C będzie równy xy, niech punkt C będzie równy właśnie tym współrzędnym, ponieważ punkt C leży na paraboli, oznacza to, że współrzędna y może zostać zapisana jako 2 minus 1 druga x do kwadratu. Dzięki tej operacji współrzędne punktu C zapisujemy w oparciu tylko i wyłącznie o jedną niewiadomą. Analizując dalej rysunek, długość podstawy naszego trapezu AB jest równa 4. Dlaczego? Dlatego, że punkt B ma współrzędne 2, 0, punkt A ma współrzędne minus 2, 0. Pomiędzy tymi dwoma punktami odległość jest równa 4 jednostki, zatem AB jest równe 4. Jeżeli chodzi o krótszą podstawę CD, odległość pomiędzy punktem C a osią Y to jest dokładnie x. Tak samo pomiędzy punktem D i osią Y mamy kolejne x. Gdy to sumujemy, długość boku CD to dokładnie 2x. Natomiast długość wysokości trapezu to długość h równa 2 minus 1 druga x do kwadratu, ponieważ jest to długość liczona po osi y. Podstawiając teraz do wzoru na pole trapezu, czyli a plus b w nawiasie razy h przez 2, otrzymujemy po przekształceniu zapis minus 1 druga x do potęgi trzeciej minus x kwadrat plus 2x plus 4. No i teraz co robimy dalej? Musimy teraz, używając rachunku pochodnych, na początek znaleźć pierwszą pochodną, przyrównać ją do zera, potem drugą pochodną, potem sprawdzić, czy dla tego punktu podejrzanego występuje maksimum czy minimum. No i w zasadzie będziemy liczyć y i będziemy mieć wszystko. Zatem po kolei. Policzmy na początku pierwszą pochodną funkcji p. Ta pierwsza pochodna jest równa minus 3x kwadrat minus 4x plus 4. Aby wyliczyć punkty ekstremalne, musimy najpierw znaleźć tak zwanych podejrzanych, czyli punkty, które podejrzane są o to, że w nich występuje punkt minimum bądź maksimum. Gdy przyrównamy tą funkcję kwadratową do zera, to ta funkcja będzie równa 0 wówczas, gdy x będzie równy albo minus 2, albo 2 trzecie. Ponieważ analizując nasz wykres widzimy, że współrzędna x-owa punktu C może zawierać się w przedziale od minus 2 do 2, pierwsza odpowiedź x1 równa się minus 2 nie spełnia tych warunków, ponieważ mamy tutaj przedział otwarty. Zatem jedynym punktem podejrzanym o występowanie punktu ekstremalnego są 2 trzecie. W kolejnym etapie liczymy drugą pochodną, czyli minus 6x minus 4, taka jest odpowiedź. No i teraz musimy wyliczyć wartość drugiej pochodnej dla punktu podejrzanego. Ta wartość jest ujemna. Tutaj nie musimy liczyć dokładnej wartości liczbowej, wystarczy, jeżeli mamy pewność, czy jest to wartość dodatnia, czy ujemna. Mamy wartość ujemną, zatem na podstawie definicji możemy stwierdzić, że dla 2 trzecich funkcja p osiąga maksimum. I taki był nasz tutaj zamiar, pole miało być największe. A zatem odkryliśmy, że dla x równego 2 trzecie funkcja będzie osiągała wartość maksymalną. Policzmy sobie na końcu jeszcze wartość tej funkcji dla 2 trzecich. Oczywiście wartość, czyli korzystamy z funkcji pierwotnej, czyli u samej góry mamy y równa się 2 minus 1 druga x do kwadratu. Po podstawieniu otrzymujemy 16 dziewiątych. Zatem ostatecznie w tym zadaniu współrzędne punktu C mogą być zapisane w sposób następujący, mianowicie 2 trzecie, 16 dziewiątych to są właśnie informacje odnośnie współrzędnych punktu C.